Polsat wystartował ze swoją imprezą Festiwal Weselnych Przebojów. Na scenie wystąpiły gwiazdy disco polo, a wśród nich Zenek Martyniuk, Magda Narożna, Cleo i Natasza Urbańska. Internauci są podzieleni, nie brakuje zarówno entuzjastycznych głosów, jak i tych skrajnie krytycznych. Podczas lata kilka stacji zawsze przygotowuje muzyczne imprezy, które odbywają się w całym kraju. T V P proponuje widzom Lato z Radiem i Telewizją Polską. Telewizja Polsat zaś zorganizowała w Mrągowie koncert weselnych hitów. Przez dwa wieczory widzowie będą mieli okazję przypominać sobie największe weselne hity. Jak oceniają pierwszy wieczór z disco polo, koncert weselnych przebojów w Mrągowie wystartował. Polsat zabrał widzów w Mrągowie i tych przed telewizorami na wesele. W piątek, szesnaście zero osiem zapowiedziano główną część koncertu, a kolejnego dnia, w sobotę, poprawiny. Od kilku dni na Instagramie stacji pojawiały się przypomnienia o zabawie, a w dniu koncertu co chwilę Polsat wrzucał filmiki i zdjęcia z przebiegu koncertu. Na scenie pojawili się Natasza Urbańska, Piękni i Młodzi z Magdą Narożną, Cleo, a także Zenek Martyniuk, który przeszedł do Polsatu z T V P. Jak ich występ ocenili widzowie? Internauci podzieleni w ocenie koncertu Polsatu. Jak się okazuje, wśród komentarzy wcale nie dominują te pozytywnie oceniające weselny koncert. Jest naprawdę sporo głosów krytyki. Na co narzekają internauci, którzy zostawiają swoje opinie na profilu Polsatu na Facebooku? Jak na razie to nudne. Nie ma nic wspólnego z weselem, to już się staje nudne, żenada. To już nie jest śmieszne, nagłośnienie okropne, Polsat, poprawcie dźwięk. Przy występie pięknych i młodych średnio. Dźwięk okropny, to prawda, właśnie niechcący spojrzałem, masakra, tragedia, dramat, cienizna i szmira.
Ale niski poziom muzyczny, żenada, pisali krytykanci. Podczas lata kilka stacji zawsze przygotowuje muzyczne imprezy, które odbywają się w całym kraju. T V P proponuje widzom Lato z Radiem i Telewizją Polską. Telewizja Polsat zaś zorganizowała w Mrągowie koncert weselnych hitów. Przez dwa wieczory widzowie będą mieli okazję przypominać sobie największe weselne hity. Jak oceniają pierwszy wieczór z disco polo? Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Zobacz także, Agnieszka Hyży o Halo tu Polsat, zamknij, koncert weselnych przebojów w Mrągowie wystartował. Polsat zabrał widzów w Mrągowie i tych przed telewizorami na wesele. W piątek, szesnaście zero osiem zapowiedziano główną część koncertu, a kolejnego dnia, w sobotę, poprawiny. Od kilku dni na Instagramie stacji pojawiały się przypomnienia o zabawie, a w dniu koncertu co chwilę Polsat wrzucał filmiki i zdjęcia z przebiegu koncertu. Na scenie pojawili się Natasza Urbańska, Piękni i Młodzi z Magdą Narożną, Cleo, a także Zenek Martyniuk, który przeszedł do Polsatu z T V P. Jak ich występ ocenili widzowie? Czytaj także, poznaliśmy wszystkich prowadzących Halo, tu Polsat. Paulina Sykut-Jeżyna popełniła gafę, internauci podzieleni w ocenie koncertu Polsatu. Jak się okazuje, wśród komentarzy wcale nie dominują te pozytywnie oceniające weselny koncert. Jest naprawdę sporo głosów krytyki. Na co narzekają internauci, którzy zostawiają swoje opinie na profilu Polsatu na Facebooku? Jak na razie to nudne. Nie ma nic wspólnego z weselem, to już się staje nudne, żenada. To już nie jest śmieszne, nagłośnienie okropne, Polsat, poprawcie dźwięk. Przy występie pięknych i młodych średnio. Dźwięk okropny, to prawda, właśnie niechcący spojrzałem, masakra, tragedia, dramat, cienizna i szmira.
Ale niski poziom muzyczny, żenada, pisali krytykanci. Co ciekawe, szczególnie obrywało się M. Inaczej, Zenkowi z akcentu. Oczywiście nie brakuje również wielu pozytywnych w wydźwięku komentarzy. Pięknie. Super rozrywka na piątkowy wieczór, świetnie, nareszcie coś dla ucha, dawaj Zenuś. Oglądam z przyjemnością, super śpiewają, przecież ładnie śpiewają, fajnie, że jest co oglądać, oceniali fani disco polo. Wśród entuzjastów największą furorę zrobiły występy Cleo i Nataszy Urbańskiej.